Zawsze jak tędy jadę, z pracy jak wjeżdżam, to właśnie taki widok tutaj jest. To jest jeszcze zam-, y, zamarznięta, to jest takie jezioro wielkie tutaj po drodze. No, to siemanko. <clears throat> Byliśmy teraz na tym Truck World, yy, jakby ten event cały z ciężaróweczkami, razem z psem, bardzo mili ludzie, bo pozwolili nam z psem wejść do środka. Na początku sekuryczek powiedział tak, że no, nie za bardzo, że to nie pasuje, ale yy, poszli, zagadali troszkę tam do organizatorów i powiedzieli, że tak, spoko, tylko trzymajcie w torbie, nie? Także była cały czas na rączkach. Zobaczyliśmy dużo ciężarówek, praktycznie wszystko. Na samym końcu był e, Freightliner schowany w ogóle, materacy nierozłożone, takie z dupy, nie? No, to to będzie filmik o tym. To na razie zrobiłem takie krótkie tylko wjazd telefonem tam i z powrotem, bo byliśmy tutaj już zamknęli, byliśmy godzinę przed zamknięciem, także tylko tak byliśmy zobaczyć, co się tam dzieje. Jutro, pojutrze jeszcze podjadę i ładnie wszystko nagram, powiem co i jak. A teraz nagrywam filmik, ponieważ jedziemy do polskiego sklepu. Tutaj jest w okolicy, wszystko jest w okolicy, także ja używam personal... Zobaczcie tutaj. You are currently under the personal convenience exemption, czyli to znaczy, że mogę jeździć ciężarówką, ale czas mi nie ucieka, bo używam ją dla celów własnych. I znalazłem coś takiego, Starsky Fine Foods. Polski sklep, który jest też w okolicy, szesnaście kilometrów stąd, także zajebiście. I zobaczcie, jak dużo opinii. dwa tysiące pięćset. dwa tysiące pięćset opinii. Gwiazdek, nie? I cztery i pół, także naprawdę nie możemy się doczekać. Słuchajcie, dwa trzy lata bez polskiego sklepu, ja pierdolę. Jaram się. A Miley, co tam robisz? Co tam, Miley, wystrajasz? Miley?
Stop. No, no, no.
Miley? Nie wariujemy tutaj. Proszę być grzecznym, jak y, tacik kameruje.
No, no, no. Chodź tu, hop. Hop.
Miley?
Miley.
No, ona czasem wariuje, takie nieładne rzeczy robi.
Sit. Sit.
Mirka, puchar, nie? Jedziemy.
Aha.
No, także jest to zaledwie piętnaście minut stąd. Także spoczko. Ciężaróweczką sobie tutaj podjechałem. Tutaj były tylko trzy ciężarówki, nie? Ale zrobili naprawdę super ten, wszystko tutaj bardzo super zajebiście zorganizowane. Ponieważ tu jest specjalnie wjazd dla ciężarówek. Jest taka tabelka tu napisana, że to jest parking dla ciężarówek. Także zrobili nam takie osobne tutaj miejsce. Były tutaj, nie było dużo ciężarówek, ale tak jak mówię, byliśmy bardzo późno, nie? Tak to parkingi zapełnione na maksa. Bardzo dużo ludzi w środku, bardzo mili ludzie. Naprawdę chcieli, że tak powiem, pomóc, nie? Chcieli pomóc, zagadali tu, parę rzeczy człowiek się popytał. No, ale to jutro jeszcze zobaczycie, pokażę wam dokładnie.
Niedawno.
Nie wiem. Zobaczymy. Nie, nie, nie jedziemy teraz. Żeśmy jak jechali tutaj, żeśmy to ten. To samolot nad nami leciał, jak czekałem na czerwonym świetle i to dosłownie nad nami, bardzo blisko. Super atrakcja. O, ja mam zielone światło, ciekawe dlaczego. Dobra, jedziemy. Ciężaróweczką śmiga się elegancko, jak błyskawica. <coughs> No, także nie mogę się doczekać na polski sklep. Zaraz pokażę wam w środku, jak to wygląda. Także no, jesteśmy w polskim sklepie. Co prawda nikt nas na razie nie wygonił z psem, ale oczekujemy, że może być taka możliwość. Tak czy siak, zobaczcie, polskie produkty. Wiecie, jak zajebiście się widuje polskie rzeczy po polsku, zobaczcie.
Mariusz Słoweńska
A i, a i słowacka jest?
Však hovorím, horčica, nie Slovenska.
Która? O, horczyca, to jest po słowacku.
Hej.
Weź ruku, Mirka, joj. Po słowacku horczyca, hej. Mirka, grzyby, zobacz ile grzybów. Ja pierdolę, trzeba grzyby kupić. No, tutaj słodkości, czekolady, zobaczcie. <clears throat> Jest tutaj różnych produktów, są polskie, jakieś tam słowackie, rosyjskie, nie? Każdego po trochę. Oczywiście z polskich najwięcej, no i troszkę też angielskich standardowo. A sklep jest ogromny. Dla każdego coś dobrego będzie. Ja najbardziej cieszę się na mięsa, które są tam. Tam ludzie w kolejce czekają. Oraz yy, pączki, ciasta, nie Mirka?
Mhm.
Pączki, ciasta, co jeszcze?
Nie kupujemy czekolady, no.
No na razie zadamy w koszu. Zupki chińskie to jest oczywiście standard, uwielbiamy, ale mają bardzo mały wybór, jestem bardzo wkurzony i są super drogie. Ile kosztowała jedna? Dolar pięćdziesiąt.
Yy, pięćdziesiąt tak.
To bardzo drogo. Tutaj mamy kompoty, bo kompoty są niedostępne nigdzie tutaj praktycznie, oprócz polskiego.
Kompoty. A na, moje na pečenie.
No i na pieczenie polskie produkty.
Baking.
Także na razie zwiedzamy, co tu się dzieje. No zobaczcie, ja pierdolę. Ja pierdolę, ile mięsa. Zobaczcie, jaka długa lodówa. Najdłuższa lodówka w życiu, jaką widziałem. Ja pierdolę. Ja pierdolę, Mirka, Prince Polo. <clears throat> Żeśmy to w Anglii kupowali. One były ile? trzy za dolar?
Nie.
trzy za funt.
To, to.
No, Grzesiek.
To si wiesz.
Prince... Ja pierdolę, ja pierdolę.
Boże, Tatranka słoweńska.
A i słowackie?
Oj, mniam.
Jasna dupa. Normalnie czary mary.
My takie nie mamy.
Mirka, goralki.
Však to ja chcem kawenki, Mariusz, moje.
Kawen. To słowackie.
Okamżycie to per.
Ja pierdolę.
Ojej.
Ale cenią sobie dolar osiemdziesiąt za jedno.
I... Nie, jedno, starczy na...
Dwa.
Nie, ja nie, bo ja chcę inne, tamto jeszcze.
No dobra.
Daj nazad.
Mirka, jeden bierzesz czy nie?
Aha, to moje, dobra.
Ale to bardzo drogie. Dolar, do, dolar osiemdziesiąt to drogo, nie? No ale jednak to przywieźć z Polski.
Ale w Słowencu, wiesz, nie tak tanio.
Przywieźć z Polski to nie, nie lada ten. Dobra, ja wezmę tutaj. Akurat grześki są tanie. Mirka, słowackie są takie drogie, a grześki jakie tanie.
Okej.
Cenę tego bigosu. siedemnaście dolarów za paczkę bigosów. Kurde, to się wydaje zajebiście drogo. Nawet jak na standardy kanadyjskie. A my tu sobie kupujemy dalej. Sprawdzamy towary. O właśnie. Dawno nie piłem, to wziąłem każdego po trochu, także zobaczymy. Powspominam sobie smaki, jak, jak to leciało kiedyś na podwórku, jak człowiek pił. O, chyba zła alejka. O ja pierdolę, zobaczcie tutaj, ile ciast. Ja pierdolę, ale się zacznie. Jeszcze ja mam smaka na te mięso. Zobaczcie. Najbardziej wymagana rzecz, której nigdzie nie można znaleźć oprócz polskiego sklepu. Smalec. Jeszcze ze skwarkami. Ja pierdolę. Mamy trzy, trzy ciasta, żeśmy wzięli. Dobra, nakupione. Nie wyszło tak dużo, sto trzydzieści dolarów. Żeśmy też kupili, no piwka to pokazywałem, co tam doszło. Kiełbasa, szynka. No i też kupiłem tutaj takie porcje kurczaka, sześć dolarów. Takie wielkie skrzydło kurczaka, pierś z kurczaka. Do tego co tam żeśmy jeszcze kupili? Yy, te rolady, takie,
Eee, te... Po waszym, jak to po polsku powie?
takie okrągłe w tym, takie okrągłe, kurczę, grzyby są w środku.
Gribi... Gribi...
Kurczę, zapomniałem, jak to się nazywa.
Eee,
Co tam, chleby, pieczywo, nie? No zajebiście. A najlepsze jest to, że się okazało, że ten sklep jest pięć minut za tym miejscem.
nie są kotlety.
Nie, nie kotlety, nie.
Nie kotlety?
Nie. Okazało się, że to miejsce jest pięć minut. Sklep tutaj jest pięć minut od miejsca, w którym ja cały czas parkuję. Znaczy, jak jestem w Toronto, często my to parkujemy i zmieniamy naczepy, albo nawet czekamy na załadunek. Także to akurat nieźle. A sklep się nazywa Starski przez Y.
Strasznie wielki.
Starski, no bardzo duży sklep. Także zajebista sprawa. No i co? Tutaj podjazd chyba cztery pięć kilometrów. Tutaj w lewo jadę tam prosto. I jesteśmy na tym takim jardzie trochę obskurnym, ale toalety mają fajne. Jest tam spoko, jest spoko. Można tam sobie zaparkować na noc.
Także no, to na dzisiaj tyle, nie? Bardzo busy. Busy dzień, co nie?
Strasznie busy.
No. Żeśmy się nabiegali. Na evencie byłem, na evencie byliśmy jakieś dwie godziny, najeździłem się dzisiaj. Teraz w sklepie, także zajebiście, no idziemy zjeść. Mamy ciepły, bo to jest ciepły kurczak, ciepła e, pierś z kurczaka, zjemy sobie z polskim, z e, polsko zrobionym chlebem, bo on pewnie tutaj jest zrobiony.
Ja już masło na już.
Także jaram się jak cholera. No, a już, ja już aż nie mam już nawet siły mówić za dużo.
Wiesz.
Ja pierniczę, nieźle. No, takie, także takie, to chyba są krokiety.
Ale...
Teraz żeśmy tak pomyśleli, że to chyba się nazywa Miley Stop.
No, no, no.
Krokiety to się nazywa. Miley oczywiście tutaj aktywna ostro.
To nie dawam to na tanier hneď, dobre, bo to je veľké. Prv to.
Kurczaki, no ta, ja sobie będę mieszał.
Ale nie, no prv to, prv to, potom to.
Tam mamy kurczak, y, pierś z kurczaka, noga taka wielka.
Albo dobre, dám to.
Polski ketchup, patrzcie, ja pierdolę.
Ten mi chýbal už.
Szynki. Zobaczcie, jaka szyna, ja pierdolę. Chleb świeży.
Šestášky. Šestášky, ne?
Sześć, no, sześć, sześć torb. No i oczywiście piwko jeszcze, także w końcu relaksik.
Šesto.
Dzisiaj był bardzo busy dzień, także należy się trochę.
No, Majlinka.
Miley, ano, spokojnie, ty tu swoje też masz.
Trochę veľa toho je.
Spokojnie jak na wojnie. Także no, idziemy się najeść elegancko. Włączymy sobie coś na Netflixie i pójdziemy grać karty. Niagara Falls. Ja pierdolę, ale zajebisty widok.
Wow.
Cały czas pada tutaj taki deszcz z tego. Troszkę się tu zaparowało.
Zaparwa, o to je...
Co ty, Mirka? My mamy, mamy jedzenie, czy my tu mamy co?
Nie, <laughs> pijemy si plyn.
Miley, co tu mamka nam robi, no?
Chápeš, ten plyn je strašne mocný.
<coughs> No bo musisz patrzeć pod spodem tam.
Fuj.
Ale te ptaki wyją teraz, jak nagrywam, to tak długo będą wyć. Zaraz zobaczycie, ja nie, ja nie odpocznę, dopóki nie udowodnię wam tego faktu. Mamy godzinkę do Moncton. Moncton zmiana naczepy i wracam z powrotem na bazę. No co tam, Miley? Co? Chcesz coś na górę? Chcesz do tacika? Hop, hop, hop. A co robisz na dole? Powiedz mi po pierwsze. Jak się znalazłaś na dole?
Skoczyła? Tak?
Co, zeszłaś na dół, tak?
Spółka się spierdala.
Co, kochana? Będzie fajne jedzonko. Zimno jest w ogóle, bardzo późna zima. Znaczy długa zima w tym roku. Zaraz będzie maj, a ile mamy dzisiaj w nocy?
Ta dneska je jedenasta.
W nocy będzie chyba znowu zero stopni.